Hejka widzowie. Dzisiaj będziemy grać. W co by tu zagrać? Może w Brookhaven?
A 28 Meksykana?
Kurde, nie chce mi się włączyć. Laguje mi strasznie.
Będzie za jaki czas?
Będziemy grać w Brookhaven, bo tak mi się chce. Może
40 minutek.
zrobimy jakąś rodzinę, czy nie wiem.
Proszę mi dać czas. Łukasz, to jest
Ale może nie zapomnijcie o subie i lajku. To będzie takich więcej filmów.
mniejsza.
A teraz przechodzimy do odcinka.
Wbił swoje influencerskie kiełki w księdza prałata.
O, dalej zrobiłem. Teraz pójdziemy do domku.
Nie lubimy go, powtarzamy, Wicks spłat go, bo to łajza. Koniunkturalny grafoman. Trzeba chronić Wicksa dla pieniędzy. To czyste zło.
Włączyłem kamerkę, bo mi się nie... O, najgo.
Nie sądzi ksiądz?
A to w ogóle ładnego mam skina.
To złe. Ale rozumiem, potrzeba wiary.
Dzisiaj to jest mój pierwszy odcinek, to będzie trochę nudny.
To coś innego. Nasza wiara w Boga w
Dzisiaj kradniemy do czyjegoś domu.
Czuję nadzieję. Wydarzyć się cud. Prałat Wicks sprawia, że tak się
A, przepraszam za to.
poruszył, co?
Po cichu.
Mój
Że tak mówię po cichu.
Wicks miał mitów w garści.
I dajcie mi trochę dużo like, bo jestem słabym youtuberem.
Tak budząca siła jego charyzmy była naturalna. Ale jego metoda?
O.
Kogoś wyłuskiwał, zazwyczaj nowego, i przypuszczał atak. Świat chce, byśmy wszyscy mieli się dobrze.
Się dobra. Nikogo nie ma w tym domu.
Bez względu na wybór. To twoje wybory, nie rób sobie wyrzutów.
Dobra, nie wiem. Poróbmy coś. Idę mu urządzić domek na mój sposób.
Miej sobie ten romans, kłam. Miej to nieślubne dziecko.
Będzie ładnie.
Zadowalaj swoje samolubne serce.
Znaczy brzydko.
Samolubne, owszem.
Tutaj zróbmy jakiś karton.
Bo pozbawia dziecko rodziny.
Tutaj domek.
Ojca.
Zamach na nasz zamek, na instytucję męskości.
Tutaj jakieś rzeczy
Moja matka dokonała tego wyboru ze mną i przeklinam za to jej samolubne serce każdego dnia.
przydatne. Ja nie mogę się doczekać, kiedy zrobię najbrzydszy domek na świecie tu.
Postawiała swoje zachcianki ponad rodzinę, jaką Bóg przykazał. Ja wystarczam. Ja.
Dobra.
Otóż nie, samolubna ladacznico.
Dajesz. Lecisz.
Równie dobrze możesz bić do niego, głodzić. Przeniesiesz się rodziny, jaką przykazał i parafia plonie pod tym ciężarem.
O, i teraz zmykamy, zmykamy, zmykamy.
To nie jest prawdziwy Kościół.
Szybko.
Może spytać największych radykałów w ławach, powiedzieliby, że skąd, oni w to nie wierzą. To po prostu mit, jak zawsze przy... A jego za każdym razem sprawia, że dlaczego to?
Dobra, ucieknąłem, ale nie zaakceptuję.
Dlaczego to? I nawet jeśli w świetle dnia
Dobra. Idziemy do kolejnego
w mrocznej głębi coś porusza.
domu. Dobra, znalazłem jakiś domek.
Nie, że mnie przeobraził. Podtrzymuje mnie każdego dnia. I dla was. Powiesz mu.
Zatrzymam na chwilę odcinek, bo mi to zejdzie długo.
Powiesz? Czas przyszły oznacza, że jeszcze nie powiedziałeś? Ani jednej.
Dobra, udało mi się.
Mogę? Ja.
Lecimy, lecimy, lecimy.
Dziękuję, Cyrus. Przepraszam, nie chcę go wkurzyć. Chciał ksiądz dobrze. Dzięki. Jutro to szósta. Mogę księdza atakować?
Dobra, zrobimy im niespodziankę.
Wolałbym nie. I tak to zrobię, wiem.
Niespodziankę, niespodziankę.
Przykro mi, że wczoraj się księdzu nie udał. Jeśli potrzebujemy modlitwy, czy będzie potrzebna? Czy bo wygląda na to, że facet Czy mogłabyś wejść do kościoła i wyrwać Lewisowi najcięższy grzech? Bo jeśli nie, to cała ta parafia jest wybielonym grobem.
Dobra.
Tak, mogłabym.
Mamy.
To świetnie.
Uciekaj!
Wielki tydzień. Tydzień nie wytrzymałem.
Nie.
A jak księdzu idzie? 5 Ojcze Nasz, 5 zdrowasiek. Minęło 9 miesięcy. Udaje ci się burzyć jakieś mury?
No nie.
Ostatnio spowiadałem się tydzień temu.
O nie, telefon mi się rozładowuje.
Naruszyłem prywatność innego księdza.
Muszę się chyba zresetować.
Pracuje lekarskie w kancelarii, więc od miesięcy obserwuję, jak ksiądz dogląda tej sztuki i nie jestem zachwycony.
Dobra, więc byliśmy zresetowani.
Nie? Nie.
Usuwajmy sobie ten domek.
Nat Sharp powinien wybaczyć i zacząć żyć, a trampoliną ma być mu miłość Chrystusa.
Ten jeszcze nie ukradliśmy.
A z każdym dniem ma w sobie coraz więcej gniewu i goryczy wobec byłych i kobiet jako takich.
Tam nikogo nie można będzie.
Jest źle, Ali. Jest opowiadaczem, ale jego super jest jakby obróconą przeciwko Jego jedyna opowieść to śmiać się na mnie życie.
Co tak? Można okraść. I tutaj
Widzenia przeciwne i panowanie.
Kinga's Friend. No, no, friend. Oglądam ci sporo.
Raczej symboliczną, ale
Otwarty jest otwarty, jest otwarty. Otwarty jest otwarty.
widziałem kwoty jej darowizn.
Bombę na powitanie.
Od kilku miesięcy w zasadzie utrzymuje parafię. Nika, wierzę w cuda przez Chrystusa. Transakcja, niech Bóg ma księdza jest pracownik.
Tak się.
Coś jeszcze?
Na, na. Uj.
Księdza i pozostałych
Kiszka, kiszka jest maluszka. Dopóki nas nie zbanuje, nie przestanie.
Przychodzą tylko gdzie?
Uciekaj, uciekaj.
Czwórkę? Tak, mamy postępować.
Wow. <laughs> No jak mnie złapiesz, jak mnie złapiesz?
Jego brat wykonywał twoją bezbronność i uderzył znowu.
Boże. Sorka, że ręką zakurywam, no bo tak się właśnie gra na telefonie.
Jestem światem, a ty kościołem.
No nie, idziemy do kolejnego domu.
Gniew pozwala nam walczyć o zatracony wróg.
Dobra.
A straciliśmy go tak wiele. Teraz się boisz.
Którego domu jeszcze?
Spójrz, jak odgłosy prowadzą gołe pięści. Boisz się?
<gasps> Otwarty, otwarty.
Zaatakujesz znowu. Ale teraz się bronisz.
Teraz jej robimy niespodziankę. No obudź się.
Twoja wersja miłości i przebaczenia to okłam.
Ona nie.
Nadążać za współczesnością.
Dobra, czekamy.
Nie chcę obrażać śmierdzącego świata.
O, dobra, czekaj. I teraz, i teraz, i teraz.
Tymczasem oni nas niszczą. Feministyczny. Krok po kroku. Ale ja niosę swój ciężar. Idę prosto.
Nie, nie, nie. Śmieciowisko tu zrobimy.
Wstrząsa chłopczyku z fawerą. Wkurzysz się? I zawalczysz?
Psujemy jej dom.
Za trudna preparacja.
Ach, Trix.
Zrobię wszystko
Boże, Hendrik, zniszczą cię.
jak nowotwór.
Uciekamy, uciekamy, dopóki nas nie zniszczą.
5 Ojcze nasz, 5 zdrowaś.
O Boże, o Boże, co oni tu mają? O nie, o. Wszystko psujemy im. Wszystko. No nie, idziemy. Nie wiem, ile to trwa już. Dobra, 11 minut, jak widzę. Sami zobaczcie sobie, tutaj macie.
Chryste, jak Ty nie opuściłeś mnie, tak ja nie opuszczę tej parafii.
Tutaj macie na środku, samym na górze. Dobra. To jeden już mam zbanowany.
Paweł krok po krok przede mną. Spotkania księdza
Ten film będzie trwał z 15 minut. Nie no, on mi ciągle
Ojcze, wiarę, życie samo w moim sanktuarium.
ten dom.
Się.
Ale i tak tutaj też nikogo nie ma. Będzie to ten wesoły. Ile mam procent? Procent.
Świat jest wilk, ty wilczy diable.
Czekajcie, idę było do... Dobra, lecimy dalej. O, dobra, ten nie jest zbanowany. Dzień dobry.
Co się stało?
Witamy znowu. <gasps> Idziesz, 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 idziesz.
Jefferson?
Leć.
Nie, nie zdążyłem. Teraz kończymy. Nie zapomnijcie o lajku, subu, pa pa.